Bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich tych, którzy dzisiaj wyrażają Panu Bogu wdzięczność za tegoroczne zbiory i plony. Tych wszystkich, którzy przybyli do naszej świątyni, aby dziękować Panu Bogu za trud pracy i za radość, która towarzyszy tej uroczystości. Witam wieńce dożynkowe z Brzyskiej Woli, Wólki Łamanej, Kolonii Polskiej, Dąbrowicy, Kulna, Ożanny, Tarnawca, Kuryłówki, Słobody i Jastrzębca. Razem z Wami pragniemy dziękować Panu Bogu w tej mszy świętej za zebrane płody i plony rolne i prosić Pana Boga o Jego błogosławieństwo dla wszystkich Was, dla Waszych rodzin, dla wszystkich miejscowości, skąd przybyliście, aby to Boże błogosławieństwo nigdy od Was nie odstępowało, ale by Bóg hojnie Wam błogosławił.
Módlmy się. Boże dobry Ojcze, Ty powierzyłeś ludziom ziemię, z której zebraliśmy plony dające nam środki do życia. Spraw, abyśmy zawsze używali ich na Twoją chwałę i na pożytek wszystkich bliźnich. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz przemówił do ludu tymi słowami: Twój Pan Bóg wprowadzi cię do ziemi pięknej, ziemi obfitującej w potoki, źródła i strumienie, które tryskają w dolinie oraz na górze, do ziemi pszenicy, jęczmienia, winorośli, drzewa figowego i granatowego, do ziemi oliwek, oliwy i miodu, do ziemi, gdzie nie odczuwając niedostatku, nasycisz się chlebem, gdzie niczego nie zabraknie, do ziemi, której kamienie zawierają żelazo,